Słowa Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Uderza mnie niezwykła pokora Jana. Jezus nazywa go największym z ludzi, a on sam stwierdza, że jest niegodnym wykonać najniższej posługi wobec Jezusa. Uznaje swoją nicość ten, który jest największym prorokiem w historii ludzkości. To jak bardzo ja powinienem się uniżyć, żeby zrozumieć ogromną przepaść, jaka dzieli mnie od wszechmocnego Boga. Tylko pokorne serce jest w stanie ujrzeć Boga, rozpoznać Mesjasza. Tylko serce mężne i odważne jest w stanie wypowiedzieć słowa: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jan zdaje się mówić, że jego misja już dobiegła końca. Chrzest, który on udzielał, nie będzie już tym samym chrztem, który odtąd będzie udzielał Chrystus. Janowy chrzest był z wody, Chrystusowy z ognia Ducha Świętego. Nagle w życiu proroka zmienia się wszystko. Czy Jan czuł satysfakcję z wypełnionej misji, czy może miał poczucie niedosytu? Tego nie wiemy. Wiemy jednak, że dobrze wypełnił swoją misję, pieczętując przelaniem własnej krwi. Jan zatem poprzedza Chrystusa nie tylko w narodzeniu, publicznej działalności, ale również chwalebnej śmierci. Pokora Jana nie ma sobie równej. Prośmy na modlitwie Boga, aby uczył nas pokory na wzór świętego Jana Chrzciciela.